Dobry wieczór, witam serdecznie na spotkaniu poświęconym Business Meet Up. Business Meet Up to wydarzenie dla przedsiębiorców i osób związanych z szeroko pojętym biznesem, którzy szukają nowych kontaktów, nawiąz- możliwości nawiązania relacji biznesowych. Tego wszystkiego możecie się spodziewać właśnie na naszym wydarzeniu, czyli piętnastego września, Fabryka Pełna Życia, Dąbrowa Górnicza. Serdecznie Was zapraszamy. Wystarczy się zarejestrować w w w kropka zik b m u kropka p l i przyjść na nasze wydarzenie. Jeżeli jesteście jeszcze niezdecydowani albo zastanawiacie się, jak dobrze, optymalnie wykorzystać ten przyszły czwartek, który spędzicie z nami, warto zostać z nami tę, tą chwileczkę, posłuchać, co mamy do powiedzenia, czego można się spodziewać, co przygotowaliśmy dla Was i czego my sami spodziewamy się po tym wydarzeniu. Powiem jeszcze z rzeczy takich informacyjnych, że inicjatorem Business Meet Up jest Zagłębiowska Izba Gospodarcza, natomiast partnerem głównym miasto Dąbrowa Górnicza, ale mamy takie szczęście, że jest z nami z roku na rok coraz więcej partnerów, sponsorów, a można już pewnie powiedzieć też przyjaciół i widzą ich tu Państwo w całej okazałości na, na naszej planszy. A jeśli już mowa o partnerach, sponsorach, i osobach, które wspierają nasze wydarzenie. Dzięki temu między innymi możecie brać udział w Business Meet Up bezpłatnie, ale też my możemy sobie pozwolić na stworzenie i zaproszenie super gości, świetnego, interesującego, inspirującego programu. Bardzo Wam dziękujemy. Czas już przedstawić gości naszego dzisiejszego spotkania. Serdecznie witam Dominika Goleniowska-Milinković, TAURON Polska Energia, szefowa Open Innovation, działu, który szuka startupów, szuka inspirujących, ciekawych, innowacyjnych pomysłów dla energetyki, ale o tym pewnie podpytamy za chwileczkę troszeczkę. Witam pana Jacka Woźnikowskiego, tu sobie odczytam, bo ma pan bardzo długie stanowisko, nazwę stanowiska, dyrektor Departamentu Rozwoju Społeczno-Gospodarczego i Współpracy, Metropolia Górnośląska, Górnośląsko-Zagłębiowska Metropolia. Witamy serdecznie. Jest z nami również Piotr Gil, prezes Rady Zagłębiowskiej Izby Gospodarczej, która jest sprawcą tego całego zamieszania. Bardzo się cieszymy. Ja nazywam się Agnieszka Stefaniak-Zubko i razem z agencją Projekt Marka odpowiadam komunikacyjnie za to, żeby Państwa było jak najwięcej na naszym spotkaniu. Powiem tylko tyle, że jest już nas, patrzyłam przed chwileczką na formularz rejestracyjny, już na dzień dzisiejszy tyle co w ubiegłym roku osób zarejestrowanych, a w ubiegłym roku było pięćset osób. Piotrze, bo mówisz, że pamiętasz, wiesz, jak, wszystko wiesz o zeszłorocznej edycji, więc jak to było? Czego można się spodziewać i jak to było w zeszłym roku? Kogo, kogo, przyciągnął, kogo przyciągnął Business Meet Up, kogo spotkaliśmy, kto przyszedł, z jakimi wrażeniami wyszli uczestnicy zeszłorocznego spotkania?
Dzień dobry, witam, witam serdecznie. Tak jak Agnieszka Stefaniak-Zubko powiedziała, zresztą bardzo skromnie, że jest tylko jednym z osób, które tworzą cały, cały Business Meet Up i a mnie nazwała tak naprawdę osobą, która jest odpowiedzialna za zamieszanie. To nie, nie, ja jestem tylko osobą współwinną. Agnieszka, Agnieszka Stefaniak-Zubko z Agnieszką Jasińską to, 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 to osoby, które tak naprawdę wykreowały Business Meet Up rok temu. Dzisiaj, dzisiaj dokładnie w, w przyszły czwartek oczywiście mamy, dzisiaj mamy webinar, w przyszły czwartek mamy drugą edycję Business Meetupu. Ale tak, Agnieszka, masz oczywiście rację, w tamtym roku to było ponad pięćset osób, gdzie odwiedziło fabrykę pełną życia w Dąbrowie Górniczej. Tutaj ciężko być skromnym, chociaż tak naprawdę to nie, to nie jest w mojej naturze, ale To było, wydaje mi się, największe wydarzenie typu biznesowego, skierowane tylko, na, tylko dla, nie tylko, ale oczywiście głównie dla, dla przedsiębiorców w, na, w Zagłębiu, w Zagłębiu Dąbrowskim. Oprócz oczywiście uczestników, którzy dla nas są najważniejsi, to było ponad pięćset, były ponad dwadzieścia, około dwudziestu pięciu prelegentów, czternaście warsztatów. Warsztaty były naprawdę inspirujące i był moment, że musieliśmy tak naprawdę wybierać i zamykać, zamykać listy, bo no, zbyt duża liczba była, a miejsca niestety, niestety są ograniczone. Prelegenci, uczestnicy, warsztaty, ale tak naprawdę to wszystko składało się na również ponad dwadzieścia prezentacji i ciekawych, ciekawych paneli dyskusyjnych. Tak naprawdę w tamtym, w tamtym roku był, był, był Business Meet Up pod hasłem Tu są możliwości i pokazaliśmy. To było bardzo, mówię, no może to jest nieskromne, ale bardzo trafne i adekwatne stwierdzenie a propos Fabryki Pełnej Życia, a propos Zagłębia Dąbrowskiego. Zaczęliśmy, to było...
Zagłębiowskiej Izby Gospodarczej też, prawda? Że
Tak, oczywiście Zagłębiowska, Zagłębiowska Izba Gospodarcza. Tu są możliwości, bo tu zaczęliśmy, chcieliśmy pokazać, e, oczywiście nie mnie decydować, nie mnie, nie mnie opiniować, ale wydaje mi się, że udało nam się to, że pokazaliśmy, że w Zagłębiu e, Fabryka Pełna Życia, Dąbrowa Górnicza, Sosnowiec, Czeladź, Będzin, e, tu są możliwości, tu są możliwości robienia e, biznesów e, i pracy dla, dla pracy, relacji i budowania nowych relacji w Zagłębiu Dąbrowskim. To było w tamtym roku, także krótko powtórzę, ponad pięciuset uczestników, ponad dwadzieścia prezentacji, ponad czternaście inspirujących warsztatów i ponad dwudziestu, dwudziestu pięciu prelegentów. To był tamten rok, to były Tu są możliwości. O tym roku nie śmiem mówić, bo tak jak, tak jak powiedzieliśmy wcześniej, to, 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 to Agnieszki dwie nasze, czyli firma oczywiście Projekt Marka, która jest współ, która współpracuje oczywiście z Zagłębiowską Izbą Gospodarczą i jest współtwórcą tego, tego wydarzenia.
bardzo nam miło. Ja też już powiedziałam, że chyba nie ma osoby, która odpytywana na pamięć zna program, bo ten program od ubiegłego roku bardzo nam się rozrósł, a to dzięki naszym partnerom, bo między innymi do Zagłębiowskiej Izby Gospodarczej, kiedy przyszliśmy rozmawiać z G Z M-em, napłynęły bardzo pozytywne słowa. Usłyszeliśmy w Metropolii, że świetne wydarzenie zeszłoroczne i w tym roku za, za Metropolia zaangażowała się chyba, no nie wiem, dwieście do trzystu procent bardziej niż w zeszłym roku, kiedy, kiedy tak troszeczkę badaliście, badaliście grunt i co to za, co to za wydarzenie będzie, pewnie nas mocno obserwowaliście i bardzo nam się podoba, że jesteście jako Metropolia bardzo widoczni i w programie, i będziecie widoczni podczas wydarzenia, bo jesteście i w panelu, jesteście też, macie swoje prezentacje, Panie dyrektorze, panie Jacku, z czym przychodzicie na Business Meet Up? Jako metropolia?
Dobry wieczór. Dziękuję za zaproszenie i my jesteśmy bardzo dumni, że możemy być partnerem wydarzenia w, w Dąbrowie. Ja się bardzo cieszę, że to środowisko biznesowe i okołobiznesowe tak mocno się zanimowało w ostatnim czasie. Ja miałem przyjemność około miesiąca temu być na urodzinach inkubatora. Teraz Business Meet Up.
Tak.
Super, że się, że się dzieje, bo, bo chyba był taki parę lat temu okres ciszy i z naszej perspektywy to dobrze, że, że w Zagłębiu te, też biznes ma potrzebę rozmawiać, spotykać się, nawiązywać relacje. To zresztą jest chyba myśl przewodnia tegorocznego spotkania w, do, w dobrych, rela- dobrych relacjach.
Tak jest, w dobrych relacjach. Mhm.
Mam nadzieję, że, że takie relacje też uda się z metropolią nawiązać partnerom i uczestnikom wydarzenia. My przychodzimy z, pokazać nasze projekty i inicjatywy. No my jesteśmy taką organizacją, która nie potrafi inaczej pracować niż w jakichś relacjach, bo my jesteśmy stworzeni jakby do współpracy, nie potrafimy w pojedynkę działać, a, ale też innowacje w pojedynkę nie...
Zresztą istota metropolii to współpraca i dobre relacje, bez nich nie istnieje, prawda?
Otóż, o, otóż, otóż, otóż to. A, a też same innowacje y, trudno tworzyć w pojedynkę, y, one też się tworzą w sieciach i dlatego my się generalnie dobrze czujemy w takich spotkaniach i dobrze się czujemy, móc, kiedy możemy wspomagać biznes. Czasami robimy to poprzez wydarzenia, ale czasami robimy to w, w innej formule i o tym też będziemy właśnie mówić na, na Business Meetupie. Na przykład poprzez prezentację projektu dronowego, do, gdzie naprawdę naszym celem jest to, żeby firmy z, z obszaru metropolii mogły się rozwijać i chcemy budować dla nich taki dobry ekosystem dla rozwoju. Będziemy mówić o projekcie Otwarte Dane, gdzie udostępniamy ogromne zbiory danych generowanych przez instytucje publiczne po to, żeby na nich budować nowe modele biznesowe, nowe aplikacje, no, no, nowe zastosowania. Będziemy mówić o projekcie wyzwań demograficznych, gdzie chcemy też trochę uruchomić taką może szerszą debatę o tym, że starzejące się społeczeństwo to nie tylko wyzwania, ale też właśnie szanse dla srebrnej gospodarki. I o tych projektach będziemy opowiadać. Będziemy też opowiadać o Info G Z M, czyli o takim portalu, gdzie można zbierać generalnie informacje o metropolii. Mam nadzieję, że to będą ciekawe spotkania. Mam nadzieję, że to będą inspirujące prezentacje, ale przede wszystkim, że to będą dobre kontakty i dobrze, dobre relacje, które będą owocować kolejnymi projektami, inicjatywami. Ja nie ukrywam, nam się bardzo dobrze w Zagłębiu pracuje. Zawsze tam znajdujemy osoby, które chcą z, z nami współpracować, więc jeszcze tydzień i widzimy się na miejscu, aby pogoda dopisała.
Właśnie liczymy na to. Jest tak, że Państwo, mocna reprezentacja będzie również widoczna podczas jednej z debat i Pani Dominika w tej debacie razem z przewodniczącym Kazimierzem Karolczakiem, przewodniczącym Metropolii, bierze udział. I oprócz, oprócz tej debaty spotkania, prezentacje, o których wspominał pan dyrektor, będą w strefie innowacji i Metropolia objęła patronatem tą strefę innowacji. Tam będzie scena, Państwo nie tylko mogą usłyszeć, przyjść i posłuchać prezentacji poszczególnych tematycznych, porozmawiać z osobami zaangażowanymi w te projekty, ale będzie też również przestrzeń, tak zwany open mic, troszkę tak to nazwaliśmy, przestrzeń Hyde Parku, gdzie można przyjść i w wolnym, w wolnym takim slocie czasowym opowiedzieć też o swojej firmie, przedstawić się, powiedzieć, kogo szukacie, czy, czego potrzebujecie, więc tą przestrzeń też zachęcamy do korzystania i tą przestrzeń moderować będzie właśnie Dąbrowski Inkubator Przedsiębiorczości, który miał urodziny niedawno.
Ja jeszcze, jeszcze tylko dodam, bo, bo później koledzy z innych departamentów mnie zrugają, że zapomniałem o innych prezentacjach. Jeszcze będzie prezentowany Klimaton i będą wręczone nagrody za Klimaton, będzie, będzie mowa o Klimatonie, więc no, pokażemy kilka, kilka takich wybranych naszych aktywności.
Tak. Na, nagroda.
Mam nadzieję, że okażą się dla Państwa interesujące.
Ja, ja też mam nadzieję, tak sobie patrzę na pana i na panią Dominikę, że i Metropolia, i Tauron, Polska Energia być może też znajdą wspólne pole do, do rozmów, bo no, zarówno jedna organizacja, jak i, jak i firma tutaj mocno stawiacie ostatnio na innowacje, na startupy, szukacie, współpracujecie. Być może też znajdziecie wspólny język i uda wam się wspólny projekt gdzieś poprowadzić. Pani Dominiko, no właśnie, jak to jest? Duża korporacja, duży taki gigant rynkowy szuka i chce spotkać, mam nadzieję, na Business Meetupie interesujące firmy, które mają dla nich rozwiązania. Czy tak to jest? Tak sobie interpretuję?
Nie wyobrażam sobie, nie wyobrażam sobie inaczej, Szanowni Państwo, niż właśnie jak to spotkanie będzie nam służyło nawiązywaniu relacji. Dzisiaj się widzimy online z panem Jackiem, z panem Piotrem. Jestem pewna, że Business Meet Up to będzie właśnie ta pierwsza platforma do, jak to było fantastycznie w filmiku pokazane, do wyciągnięcia ręki i pogratulowania sobie pewnych działań, które wykonaliśmy i po prostu do nawiązania współpracy. Tauron akurat jest pierwszy raz na Business Meetupie, bardzo nas to cieszy, gdzieś nas to pominęło, ominęliśmy to w tamtym roku, <clears throat> natomiast tym razem jesteśmy, meldujemy się.
Liczyłam na to, Agnieszko, że zapytasz, że zapytasz, z czym przychodzimy, bo, bo chciałabym
Chciałam to pokazać już po metropolii. <laughs>
<laughs> Przychodzimy, bo ja tak sobie myślałam o tym, że przychodzimy trochę z taką misją, e, słuchajcie, e, trochę odczarowania dużego biznesu, korporacji, jako tej niedostępnej, tej hipersformalizowanej.
Mhm, super.
Może ona jest hipersformalizowana, ale nie wszędzie, to po pierwsze. Po drugie, e, ta korporacja to są nadal ludzie, to jesteśmy my.
Mhm.
Będziemy w większości reprezentacją kobiecą, więc ta magenta będzie na naszych, słuchajcie, ustach cały czas. Będziemy reprezentować Tauron. Więc z jednej strony trochę odczarowanie tej dużej korporacji niedostępnej, bo jednak my będziemy tam dla Was, wszystkich uczestników, na, żeby odpowiadać na każde pytanie, żeby dyskutować, żeby te relacje się nawiązywały, zgadzać się albo nie zgadzać się w pewnych aspektach, bo to przecież o to chodzi, żeby ze sobą rozmawiać.
Tak.
Także z jednej strony taka misja, odczarowanie dużej korporacji, z drugiej strony no, my szukamy, szukamy, szukamy i chcemy szerzyć tą nowinę, że my szukamy innowacyjnych pomysłów, dobrych pomysłów. Podkreślamy to, że jesteśmy gigantem energetycznym i ogromną wartością w takiej współpracy z takim gigantem jak my jest to, że mamy możliwość udostępnienia naszej infrastruktury i naszych ekspertów, bo o ile zrobienie testu, powiedzmy, nie będącego na styku energetyki, na przykład hardware'u, pewnie w innej branży jest dużo łatwiej wykonalne, o tyle w branży energetycznej mówimy już o zupełnie, o zupełnie innych obszarach, sieciach, mówimy o bezpieczeństwie klientów, więc naprawdę możemy się przydać do tego, żeby komuś pomóc rozwinąć fajny biznes, innowacyjne rozwiązanie. Będę miała, mam zaszczyt uczestniczyć w panelu dotyczącym relacji właśnie, także zdecydowanie będę nawiązywać do tego, w jaki sposób Tauron współpracuje ze startupami. W ogóle bez relacji nie widzę takiej możliwości, tak, tak zupełnie szczerze, tak bardzo pejoratywnie od wielu lat mówi się o tym zderzeniu dwóch światów, korporacji i startupów. Ja poprzez te relacje chcę to odmieniać i pokazywać, że rzeczywiście patrząc, jakby przyjmując dużą wartość tych relacji, moc, wagę, Stajemy się w tych rozmowach partnerami i nie chcemy zderzenia dwóch przeciwstawnych światów. Chcemy współpracy i rzeczywiście rozmawiania ze sobą jak partnerzy. Także te relacje cały czas nam się będą tutaj przewijać. Oczywiście będę rozmawiała, będę opowiadała o Tauron Progress. Będziemy na pewno tam na różowo wzywać, na magentowo wzywać wszystkich uczestników, żeby przyszli do nas, posłuchali, pozadawali pytania, co z nami można zrobić i, i, i co Tauron ma do zaoferowania.
Czuć już tą różową, magentową raczej energię z tej wypowiedzi, to już można, można już niecierpliwie przebierać nogami.
To my dodamy do tego fuksję jeszcze naszą i
E, tak, wy jesteście jedna kolorystyczna rodzina, tak, dokładnie. Więc tak.
Kolorowo, czyli będzie kolorowo, nie będzie nudno, to na pewno. <laughs>
Będzie nudno, na pewno nie. My mamy granat i czer-, czerwień, poszliśmy tutaj w biznesowe, biznesowe kolory, więc cieszymy się, że będziecie się mocno wyróżniać i będziemy tłem do, do waszych relacji. Czuję, że będzie, czuję, że będzie dobrze. Czyli jest tak, że można do was podchodzić, można zadawać pytania, nie wolno zapomnieć o wizytówkach, to jest obowiązkowe, szanowni państwo, na tym wydarzeniu i na pewno polecamy i udział w, w szkoleniach. Jest już w tej chwili, wszystkie miejsca są zajęte, chyba jeszcze na jedno szkolenie. Jeżeli Państwo się szykują do ekspansji zagranicznej albo zastanawiają się, jak to zrobić, to chyba jest jeszcze kilka wolnych miejsc, ale warto też przyjść, jeżeli Państwa jakaś tematyka interesuje, szkolenia, popytać, bo być może ktoś nie będzie mógł, zwolni się miejsce, także śmiało proszę się nie, nie zniechęcać. No dobrze, a
Ja może, ja może jeszcze tylko gwoli uzupełnienia tak naprawdę, bo startupy, inno, innowacje to oczywiście to coś, co bardzo sobie cenimy i darzymy wielkim, wielką sympatią Zagłębiowskiej Izbie Gospodarczej, ale będzie również Rafał Bednarczyk z funduszu z Adventus, fundusz Private Equity numer trzy, można powiedzieć, na świecie, ponad osiemdziesiąt osiem miliardów dolarów zainwestowane, także to robi wrażenie. I, i to są osoby tak naprawdę, osoby, to jest osoba, Rafał, Rafał Bednarczyk, ale mówię, mówię oczywiście o całym funduszu, gdzie można tak naprawdę przyjść i zapytać, powiedzieć, w jaki sposób oni inwestują środki, dlaczego wybierają tą firmę, a, a, a nie inną. To oczywiście, tak jak mówię, to jest gwoli uzupełnienia właśnie tych, tych innowacji i tych startupów, o które wcześniej powiedzieli moi przedmówcy, oczywiście pani Dominika i, i pan Jacek, bo jeśli chodzi o właśnie Górnośląsko-Zagłębiowską Metropolię, to też jestem naprawdę bardzo zaciekawiony ten, ten panel, jeśli chodzi właśnie o, o, o startupy i też dumny tak naprawdę, że, że, że jest, jest to w, podczas właśnie drugiego Business Meetupu prowadzonego przez Zagłębiowską Izbę Gospodarczą. Także no, naprawdę to są osoby, które w tym roku są, w tamtym roku powiedziałem, to są możliwości, tu w tym roku są relacje, a zdajemy sobie sprawę, że tak naprawdę większość biznesów, chyba wszystkie, ale nie chcę, nie chcę, nie chcę tak, tak uogólniać, oparte są na, na relacjach, tak? To jest tak naprawdę biznes relacyjny i tutaj, tutaj jest to, jest to wszystko najważniejsze, także myślę, że również Business Meet Up numer dwa w tym roku będzie bardzo, to, to bardzo trafne, trafne właśnie hasło, gdzie, gdzie mówimy o, o relacjach.
Tak, szanowni Państwo, tak.
Czy ja mogę jeszcze jedno dosłownie, bo tak naprawdę słuchajcie, określenie, że nam to umknęło, nie będzie dobrym określeniem, ale mam takie poczucie, że ten temat relacji, który nam się przewija jako taki nadrzędny temat tego Business Meetupu, bardzo pozytywnie wpływa ogólnie na wszystkich uczestników i partnerów.
Jasne.
Po jednak dobie lockdownu, pandemii, naprawdę marzymy o tym, żeby móc się ze sobą spotkać i rozmawiać, dyskutować, zgadzać się albo się nie zgadzać, byleby, byleby była ta interakcja człowiek z człowiekiem, więc tym bardziej ogromnie zapraszam i bardzo się cieszę i tak będę, będziemy odpowiadać na wszystkie pytania, jak już nie będziemy mogli, to powiemy, że mamy dość, ale będziemy tam dla Was zdecydowanie i, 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 i to jest fantastyczne. Pamiętajmy o tym, że mamy możliwość spotkać się. Także ogromne podziękowania dla, dla ZIG-u za organizację takiego spotkania.
Mhm.
I jak oczywiście, przepraszam, przepraszam, że wejdę słowo.
Super, to Piotrze.
Jak oczywiście pani, pani Dominika powiedziała pięknie o relacjach, to, to się, to się zgadza, ale te relacje oprócz tego, że występują w biznesie, to występują praktycznie wszędzie. I tutaj nie powiedzieliśmy o naszym power speechmanie, że tak to, że tak to ujmę, mówimy oczywiście o Robercie Korzeniowskim, gdzie teraz może mówić oczywiście o relacjach w biznesie, ale powie, że relacje w sporcie również i relacje w życiu, ale nie, nie chciałbym tutaj zdradzać, również są bardzo ważne, jak nie, jak nie najważniejsze.
Tak.
Także te relacje tak naprawdę one występują w naszym normalnym, codziennym życiu i nie tylko, nie tylko w biznesie, bo jest i w sporcie, i w życiu, tak jak powiedziałem wcześniej. Robert Korzeniowski będzie jednym z autorów i właśnie, który, który będzie prowadził Power Speech, ale tak jak mówię, nie, nie chcę mówić o programie, bo to, bo to, bo to powinna powiedzieć pani Agnieszka.
No to ja jeszcze dopowiem, bo już powiedzieliśmy sporo o uczestnikach pierwszego panelu. Powiedzieliśmy o Robercie Korzeniowskim, czyli gościu specjalnym, który wygłosi swoje wystąpienie, a jest jeszcze jeden też bardzo ciekawy, bardzo ciekawy panel, to będzie panel międzynarodowy i tam spotka się Katowicka Specjalna Strefa Ekonomiczna, między innymi Polsko-Włoska Izba Przemysłowo-Handlowa, będzie też firma koreańska S K Innovation z Dąbrowy Górniczej, pan prezes przyjął zaproszenie, więc będzie okazja też porozmawiać o takich międzysektorowych i jeszcze międzynarodowych partnerstwach. Ten panel będzie prowadziła Wyższa Szkoła Humanitas, będzie również pan rektor, który też jest bardzo energetyczną postacią, więc doda też, myślę, odpowiedniego nastroju do tego, do tego wydarzenia i ja już czuję, że między państwem jest dobra energia. Nie mogę się do głosu też do, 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 dorwać, więc oddaję Państwu pole tutaj do rozmowy i to jest świetne. Natomiast, Szanowni Państwo, myślę, że jeszcze potrzeba, kilka, kilka minut potrzebuję, żeby powiedzieć o ważnych, ważnych organizacyjnych kwestiach. Najważniejsze wydarzenie zaczyna się o godzinie czternastej i polecamy wszystkim Państwu, żeby przyjść co najmniej o godzinie trzynastej, dlatego że w okolicach czternastej utworzy się już spora kolejka przy punkcie rejestracyjnym i nie chcemy, żeby dobre relacje zaczęły się od sporych nerwów i, i nie, niecierpliwości, więc tu taki tip dla wszystkich. Można dojechać do Fabryki Pełnej Życia autobusem, można pociągiem, jest bardzo blisko. Będzie parking, który udostępniła nam Akademia A W S B. Ma parking obok nas po sąsiedzku też, w dobrych relacjach jesteśmy, parking jest, polecamy. Będzie, będą warsztaty od rana, całość wydarzenia kończy się w okolicach godziny, już patrzę, bo tak jak mówię, nie znam na, nie, nie znam na pamięć, o godzinie dziewiętnastej jest jeszcze, też Państwa zapraszamy, Urząd Miejski w Dąbrowie Górniczej co roku organizuje konkurs o nagrodę gospodarczą imienia Karola Adamieckiego i gala, mam nadzieję, że już na stałe wpisze się rozstrzygnięcie tego konkursu, jest finałem Business Meetupu i zapraszamy Państwa serdecznie, zaprezentują się firmy z Dąbrowy Górniczej. Będzie można je poznać, porozmawiać, uścisnąć dłoń i po, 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 pogratulować tej nagrody. Będzie później koktajl party, także serdecznie Państwa zapraszam. Jeżeli ktoś jeszcze się nie zarejestrował, w w w kropka zig b m u kropka p l i mam nadzieję, że się zobaczymy w piętnastego września, czyli dokładnie za siedem dni w Dąbrowie Górniczej. Czy Państwo chcą jeszcze coś dodać?
No chyba tylko, że czekamy na Państwa wszystkich.
Właśnie, czekamy.
Czekamy i widzimy się już za tydzień, mniej niż tydzień. I trzymamy kciuki za pogodę.
Tak jest, to wszyscy musimy zaklinać. Mamy siedem dni na zaklinanie, zamawianie. Jeśli ktoś ma, jest w dobrych relacjach z pogodą, prosimy je wykorzystać, te znajomości i nam zapewnić dobrą, dobre spotkanie w dobrych okolicznościach przyrody. Dobrze, szanowni Państwo, serdecznie dziękuję za rozmowę. Widzimy się wszyscy już za tydzień. w w w kropka zig b m u kropka p l. Ten rozrośnięty, ale ciekawy program można obejrzeć właśnie na tej stronie. Wszystkich prelegentów również serdecznie Was zapraszamy do rejestracji i czekamy na Was w Fabryce Pełnej Życia w Dąbrowie Górniczej. Do zobaczenia. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Do zobaczenia.
Dzięki, do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Dziękuję.